Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Państwa Miasta. Pewnie się zdziwiliście, że Państwa Miasta, ale od razu wam mówię, czemu macie czerwoną kamerkę, bo mam czerwoną tapetę tutaj po prostu na tym niedziałającym komputerze. <laughs> Także zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Sorki, że późno film, ale mówię, byłem w szkole. Teraz jestem wykąpany, także będę w szlafroczku. No, także gramy dzisiaj w Państwa Miasta. To pewnie was zaskoczyło, ale dobrze. Tutaj o to chodzi, że trzeba pisać państwo na literę E i mam 118 sekund. To będzie E, L, B, L, O, G. Miasto na E, Erfurt, R, F, U, R, T. Sorki, że słyszeliście mój zegarek, ale on pipczy co godzinę. Imię Eryk. Roślina na E, eukaliptus. E, U, K, A, L, I, P, T, U, S. Kolor na E, kolor na E. Oj, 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 zawsze mam problemy z tym kolorem. Także sorry, że dzisiaj późno film, ale no trudno, zwierzę. Emu. Emu. Jutro też będzie później film. Teraz kolor na E, kolor na E, kolor na E. Wszystko jest zazwyczaj proste, ale z tym kolorem to słuchajcie, mam zawsze problem. Dobra, bo mam 50 czasu. Kolor na E. <laughs> Dobra, daję po prostu koniec, już nie dam rady. Koniec gry. Miejsce pierwsze, 20 punktów. Dobrze, dajemy zagraj ponownie. Rozpocznij grę. Państwo na K. No to będzie Kalisz. Miasto na K. Miasto na K. Kańczuga. Kanieczuga. Imię na K. Kasia. Roślina na K. Kaktus. Kolor na K. No i z tym jest problem. Kolor na K. K, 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 K. Może coś w pokoju mam na K. Jaki jest kolor na K? Dobra, zwierzę na K. Zwierzę na K to kangur. Kangur. Ale kolor, słuchajcie, kolor na K.
Kolorek na K, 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 K. No, jaki może być kolor na K? K. Dobra, nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, daj koniec. Zawsze z tym kolorem <laughs> jest no problem, jak mówię. Także pewnie was zdziwiło państwa miasta u mnie, bo nigdy tego nie było. Także dobra, teraz mamy państwo na L, państwo na L, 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 państwo na L, o matko, w ogóle nigdy o tej filmu nie nagrywałem, ale sobie nie nagrałam, ale rzadko to się zdarza. Dobra, państwo na L, państwo na L, nie wiem, Tomaszów Lubelski? Nie, Tomaszów Lubelski to jest potem na L, więc nie. Dobra, miasto na L to <laughs> będzie Lublin, Lublin. Dobra, imię na L, Lena. Lena. Roślina na L, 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 L. Dobra, kolor na L. L. Kolor na R? Nie, nigdy o tym nie słyszałam. Dobra, zwierzę na L. L, M, U. Dobra, tym razem tylko trzy zgadłem. No, nic więcej na to nie poradzę. Także no, dobra, państwo na J. Oj, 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 państwo na J. Dobra, miasto na J. Miasto na J. Dobra, imię na J to będzie Jadwiga. Jadwiga. Roślina na J. Dobra, kolor na J. Zwierzę na J. Zwierzę na J. Tyle chyba. Czekajcie, zwierzę na J, J, J. Jaguar. Jaguar. No, miasto na J. Miasto na J. Miasto na J, J, J. Miasto na J, J, J. Dobra, tyle. Nie, nie mam więcej pomysłów. Także tak, to państwa miasta można ją pobrać sobie za bezpłatno, za darmo. Dobra, państwo na F. Francja, Francja. Miasto na F. Frankfurt. F, R, A, N, K, F, U, F, Frankfurt. Franek. Franek. Dobra, roślina na F. Roślina na F.
Oj, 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 nie ma chyba rośliny na F, słuchajcie. Dobra, kolor na F, fioletowy, F, I, O, L, E, T, O, W, E. To jest pierwszy mój kolor dzisiaj zgadnięty. Zwierzę na F. Zwierzę na F, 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 F. Ej, zwierzę na F. Mam nadzieję, nie, słyszycie mnie chyba tym razem, także no. Zwierzę na F. Jakie może być zwierzę na F? Zwierzę na F, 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 F. Flaming? Flaming. Ale nie wiem, czy to mi zaliczy. Nie, powiem mi zaliczy. Dobra. Teraz na E. Znowu, chyba było już na E, ale nie jestem pewien. Dobra, ma państwo na E. Miasto na E. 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 O. R, F, U, R, T. Imię na E. E. E, W, E, L, I, N, A. Zwierzę na E. M, U. M, U znowu. Kolor na E. O, już było na E. Roślina na E. E, U, K, L, I, P, T, U. Dobra, państwo na E, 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 E. Państwo na E, dobra, tyle. No także tutaj trzeba dużo myśleć w tych państwa miastach. 21:06. No znowu na E. Aha, bo nie napisałam wszystkich. Ojej. Dobra, państwo na E. Państwo, państwo na E. Dobra. E, czekaj. Państwo na E. Państwo na E. Ojej, państwo na E. Państwo na E. Państwo na E. E, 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 E. Ojej, no nie wiem, słuchajcie. No więc ale co może być? Państwo na E. Państwo na M. Dobra, no nie wiem, no nie wiem, w sensie nie wiem. Mam nadzieję, że mi teraz znowu nie dadzą na E, bo po prostu. O, uf. Państwo na B. Belgia. Bułgaria tam. B, U, D, R, I, A. Państwo, miasto na B. Berlin. Berlin. Imię na E. Na B. B, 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 B. Bartek, Bartek. Roślina na B, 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 bakłażan. Bakłażan. No, na kolor na B. Biały. Zwierzę na B. B, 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 zwierzę na B. Zwierzę na B. Szybko, szybko. Zwierzę na B, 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 B. Zwierzę na B.
Dobra. <laughs> Tyle nie ma pomysłu. No, także to były Państwa Miasta, także zostawcie łapeczkę do góry, łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Sorki, że tak późno odcinek, no ale mówię, byłem w szkole, już powrót do szkoły, także no jestem w szlafroku, bo byłem w kąpieli, także no. Łapeczka, subskrypcja, komentarz, to były Państwa Miasta, także no. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że już troszeczkę wcześniej niż dzisiaj, także no, subskrybujcie kanał, łapkujcie, komentujcie. Także do zobaczenia się już w kolejnym odcinku, już jutro, także hej, no. Także do zobaczenia się jutro, hej!